Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam was znowu w koszarach tradingu. Zrobimy sobie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej, powiemy o tym, co czeka nas na rynku w najbliższym czasie, jak to wszystko widzę, jak planuję to wszystko rozgrywać. Przejdziemy sobie także przez najważniejsze wykresy oraz predykcje do tego, jak rynek może wyglądać w kolejnych dniach oraz tygodniach. Zacznijmy sobie od rzeczy kluczowej, czyli od tego, że już dzisiaj o godzinie dziewiętnastej odbędzie się spotkanie Fedu, gdzie będzie ogłoszona decyzja w sprawie stóp procentowych. O ile sama decyzja jest już przesądzona, jest praktycznie sto procent szans na to, że Fed obniży stopy procentowe, no to tutaj bardziej kluczowe będzie to, w jaki sposób Powell będzie wypowiadał się na temat tego, jak planują dalej podejść do polityki monetarnej i na pewno o dziewiętnastej trzydzieści, kiedy Powell wyjdzie na scenę, to zmienność na rynku może być bardzo duża. No i dzisiaj generalnie rynek może zachowywać się w sposób nieracjonalny, może być bardzo zmienny i niebezpieczny, więc na pewno trzeba na to uważać, jeżeli gracie krótkoterminowo. Patrząc sobie na wykres Bitcoina, widzimy, że dobił on wczoraj do poziomu około stu szesnastu tysięcy dolarów i odbiliśmy się od tego poziomu, który jest w tej chwili dla nas takim oporem. Dobijaliśmy się od niego tutaj już kilka razy w ostatnim czasie, no i widzimy, że cały czas jest to mocny opór, którego Bitcoin jak na razie przebić nie może. Generalnie jeżeli chodzi o ostatnie kilka tygodni, to poruszamy się mniej więcej w tym kanale między około sto siedem a sto szesnaście tysięcy dolarów. No i zobaczymy, jak dzisiejszy dzień, jak sama decyzja wpłynie na to, jak zachowa dalej się Bitcoin, ponieważ patrząc sobie chociażby na wykres S and P, widzimy, że przebił on swoje historyczne A T H, dobijając wczoraj do poziomu sześć tysięcy dziewięćset dolarów, co pokazuje, że jeżeli chodzi o rynki finansowe, no to są one naprawdę w tej chwili mocne i póki co nic nie wskazuje na to, żeby miało to się skończyć. Jeżeli chodzi chociażby o wyniki finansowe spółek w U S A, to wpadają one cały czas bardzo dobrze. Dzisiaj oraz jutro będzie taka kulminacja, jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, ponieważ będą miały miejsce wyniki z tych najważniejszych spółek, jak chociażby Apple, Amazon, Microsoft, o czym powiemy sobie jeszcze za chwilę więcej. Patrząc sobie na ogólną sytuację na rynku, widzimy, że Fear and Greed Index wynosi trzydzieści dziewięć punktów, a więc tutaj lekko się podnieśliśmy. W ostatnim czasie było to już na tym poziomie czerwonym, a więc widać, że rynek delikatnie tutaj się nam znowu stabilizuje. Dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o większość altcoinów, to widzimy, że są one na minusie, a w skali tygodnia większość jest jednak na dosyć fajnych plusach. Widzimy, że tutaj szczególnie Virtual pierwszej setki bardzo mocno wystrzelił. No i stało się tak sprawą tego, że właśnie sieci Base, generalnie tokeny związane z Virtualsami znowu radzą sobie dobrze. Widzimy również, że Hype wzrósł około trzydzieści trzy i pół procent, Pump około trzydzieści dwa i pół procent, Trump, co ciekawe, jest także tutaj na poziomie czterdziestu pięciu procent, co pokazuje, że być może tu też coś tutaj się szykuje, być może jakieś ogłoszenie, ponieważ widać, że kapitał płynie do tych projektów Trumpa, zarówno Trump, jak i W L F I. Jeżeli chodzi o takie rzeczy generalnie związane ze statystykami każdego dnia, z tym, co dzieje się na rynku i żeby mieć taki szybki pogląd tego, co właściwie się na rynku wydarzyło za ostatni dzień, to polecam także wejść na mojego Twittera i tutaj każdego dnia od poniedziałku do soboty macie takie raporty rynkowe, gdzie wrzucam informacje odnośnie sentymentu, odnośnie likwidacji, odnośnie generalnie tego, co na rynku się dzieje, jak to wszystko wygląda. Są tutaj także ważne wydarzenia oraz także aktualne newsy rynkowe. Także jeżeli chcecie mieć do tego dostęp, to zapraszam na mojego Twittera, link macie poniżej w opisie. Jeżeli chodzi z kolei o A G G R, to widzimy, że od pewnego czasu mamy dosyć fajny wolumen, jeżeli chodzi o zakupy na Bitcoinie na spocie. Widzimy, że tutaj ta niebieska linia cały czas pnie się do góry, pomimo wczorajszego tego spadku z poziomu około stu szesnastu tysięcy dolarów do około stu dwunastu i pół. Widzimy, że ta linia się nie załamała i cały czas pnie się do góry, a te spadki były też tutaj głównie wywołane dźwignią, no i po prostu likwidacjami, które miały właśnie miejsce, ponieważ ten spadek był tutaj bardzo gwałtowny, no i po prostu likwidował pozycje, które były na wysokiej dźwigni, co jeszcze bardziej właśnie potęgowało ten spadek. W tej chwili widzimy, że cena nam się powoli stabilizuje, no a właśnie zakupy spot cały czas są kontynuowane. Szczególnie dzisiaj widzimy, że dosyć duże zakupy robi tutaj Binance oraz także wczoraj widzieliśmy spore zakupy na Coinbase. Więc na pewno na plus jest fakt, że ta akumulacja Bitcoina taka organiczna cały czas teraz ma miejsce. Jeżeli chodzi z kolei o samą dźwignię, to widzimy, że Open Interest powoli nam się znowu wspina do góry po tym ostatnim flash crashu, jednak cały czas są to poziomy dalekie od tego, co widzieliśmy właśnie jeszcze powiedzmy na początku tego miesiąca, kiedy Open Interest był na rekordowych poziomach. A więc widać po prostu, że kapitał wraca na rynek, że tutaj pozycje są znowu otwierane, ale póki co w sposób taki jeszcze, no bez takiego większego przekonania, bez większego FOMO, co moim zdaniem jest dobrym tutaj wskaźnikiem pokazującym, że cały czas mamy w tej chwili miejsce na to, żeby po prostu cena mogła nam rosnąć. Jeżeli chodzi o poziom likwidacji na Bitcoinie, to największy klaster płynności w tej chwili znajduje się w okolicy około stu szesnastu tysięcy dolarów, natomiast pod nami okolica około sto jedenaście i pół tysiąca dolarów to jest miejsce także, gdzie tej płynności sporo się zebrało. I tutaj dodatkowo jeszcze mamy jeden czynnik, który może wpływać na to, że cena być może będzie chciała właśnie do tych poziomów zawitać. No i to jest gap na C M A, który powstał na początku tego tygodnia. No i właśnie, aby tego gapa wypełnić, musielibyśmy zejść mniej więcej do poziomu około stu jedenastu tysięcy dolarów, a więc może być taka sytuacja po prostu, że tego gapa wypełnimy. A więc myślę, że biorąc pod uwagę to, że przed nami F O M C meeting, no to ta cena może naprawdę dosyć mocno się wahać i zejście tutaj niżej nawet na chwilę, aby tego gapa po prostu wypełnić, jest jak najbardziej wykonalne. Patrząc sobie na mapę likwidacji, widzimy, że w tej chwili zdecydowanie więcej jest płynności do zebrania po stronie shortów niż longów. Gdybyśmy dobili na Bitcoinie do poziomu około stu dwudziestu tysięcy dolarów, to byłoby to około dziewięćset milionów dolarów na samym Binance. Natomiast w przypadku zejścia Bitcoina do poziomu około stu dwóch tysięcy dolarów byłoby to tylko pół miliarda, co pokazuje po prostu, że najwięcej płynności właśnie jest po stronie shortów. Potwierdza nam to również funding rate, który jak widzimy w tej chwili na większości giełd jest bardzo niski albo wręcz ujemny, tak jak na przykład Bitcoin na O K X jest, jest ujemny, na KuCoinie, na BitGecie, podobnie Ethereum jest ujemny na praktycznie wszystkich giełdach w tej chwili, a więc po prostu większość rynku w tej chwili właśnie shortuje. Jeżeli chodzi o pozycje zlikwidowane, to najwięcej mamy tutaj longów i to sprawą właśnie tego ostatniego spadku dosyć mocnego na Bitcoinie z tego poziomu stu szesnastu na sto dwanaście, który wyciął tutaj właśnie sporo pozycji longujących. No i tutaj łączna właśnie wartość to jest pół miliarda dolarów. Powoli także dobiegamy do końca tego miesiąca, no i widzimy, że póki co Bitcoin radzi sobie raczej średnio, jeżeli popatrzymy sobie chociażby na inne październiki w poprzednich latach. Widzimy, że tylko dwa razy w historii zdarzyło się w dwa tysiące czternastym roku oraz w dwa tysiące osiemnastym, że Bitcoin był tutaj na minusie w tym miesiącu. No i być może taka sytuacja powtórzy się też w tym roku. Mamy tutaj mało czasu już do końca tego miesiąca. No i jak na razie ta cena jest tutaj mniej więcej na zero, no ale generalnie trochę czasu jeszcze mamy i dużo nie potrzeba, żeby ta cena wyszła nam także na poziom zielony. Widzimy również na Coinbase Index Premium, że powoli wchodzimy znowu w strefę zieloną, czyli pojawia się znowu więcej popytu na Bitcoina. Dodatkowo widzimy także, że od kilku dni mamy cały czas dosyć mocne wpływy na E T F-ach na Bitcoinie. Wczoraj było to ponad dwieście milionów, jeżeli chodzi o Ethera, to było to prawie dwieście pięćdziesiąt milionów, a więc widzimy, że zaczyna się tutaj większa akumulacja po tych ostatnich odpływach. Jeżeli chodzi jeszcze o Ethera, to również tutaj mamy dosyć mocny popyt, szczególnie cały czas ze strony Bitmine Immersion, który w tej chwili ma już na swoim koncie ponad dwanaście i pół miliarda dolarów w Etherze i osiągnęli oni ostatnio pułap pięćdziesiąt procent swojego celu, czyli pięć procent całkowitego supply Ethera. W tej chwili mają już ponad dwa i pół procent. Przejdźmy sobie teraz już do wykresów. Zacznijmy od Bitcoina na wykresie jednodniowym. Widzimy, że Bitcoin po dobiciu właśnie do tego poziomu stu szesnastu tysięcy dolarów odbił się właśnie od tego poziomu oporu, który kilkukrotnie już nam reagował w ciągu ostatnich kilku tygodni. No i widzimy, że w tej chwili znowu zabrakło siły na to, żeby ten poziom przebić. I tak naprawdę od kilku tygodni poruszamy się w tym takim kanale, który nam powstał. Odbijamy się właśnie od tego poziomu wsparcia w okolicy stu siedmiu tysięcy dolarów. No i tutaj ten opór cały czas nie został przebity. Jeżeli chodzi z kolei o Ethereum, to dla mnie ta sytuacja, która w tej chwili ma miejsce, wygląda cały czas bardzo podobnie do tego, co było już w tym roku grane, właśnie między majem oraz lipcem, gdzie cena sobie cały czas konsolidowała w tym samym kanale. Mieliśmy fałszywe wbicia, fałszywe zejścia w dół. Tak samo było również teraz. No i w pewnym momencie mieliśmy mocniejszy impuls, przebicie tego oporu i wyjście na nowe szczyty na Etherze. I ja gram pod to, że teraz może być podobnie. Uważam, że Ether cały czas ma spore szanse na to, aby przebić nowe A T H jeszcze właśnie w tym cyklu. No i generalnie jest to pozycja, którą cały czas sobie tutaj trzymam. Gdybyśmy zeszli niżej na Etherze, powiedzmy gdzieś do tego wsparcia na poziomie trzy tysiące osiemset, to po raz kolejny chciałbym sobie tutaj też tą pozycję gdzieś tam zakumulować. Kolejna pozycja, która w tej chwili bardzo mocno mnie również interesuje, to jest Solana. I Solana generalnie jest jednym z najlepiej radzących sobie altcoinów, jeżeli chodzi o obecny cykl. No i patrząc sobie właśnie chociażby od tego dołku, który miał miejsce w kwietniu, widzimy, że Solana cały czas robi wyższe dołki. No i moim zdaniem powoli Solana także staje się takim projektem podobnym do Ethera, który także jest dosyć mocno w tej chwili skupowany przez instytucje. E, coraz więcej pojawia się informacji odnośnie chociażby implementacji różnych, e, technologii, e, rozwiązań na blockchainie Solany, o czym powiem sobie jeszcze później w sekcji A więc dla mnie Solana jest także jednym z takich ciekawszych betów do rozegrania. Widzimy, że w tej chwili, jeżeli chodzi o większość projektów, no to radzi sobie ona również najlepiej. No i tutaj potencjalnie, gdybyśmy zobaczyli jakieś zejście w okolice tych stu osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu pięciu dolarów, no to dla mnie byłoby to miejsce, w którym chciałbym sobie tą pozycję zacząć budować metodą D C A, również grając tutaj pod nowe A T H. Jeżeli chodzi z kolei o inne altcoiny, to oczywiście interesują mnie także różne pozycje, jednak na ten moment, póki nie zobaczymy jakiegoś mocniejszego impulsu na Bitcoinie, na Etherze, no i po prostu jakiegoś potwierdzenia, że no po prostu te wzrosty będą kontynuowane, no to dla mnie bez sensu wchodzić w altcoiny, ponieważ jeżeli otrzymamy jakąś korektę, no to oczywiście one będą traciły najwięcej. Jeżeli chodzi o altcoiny, które w tej chwili najbardziej mnie interesują, to pewno jest to Tao, które jak widzimy w tej chwili również radzi sobie bardzo dobrze i nawet pomimo tych spadków na Bitcoinie, Tao trzyma się względnie bardzo mocno, jest na poziomie około czterystu trzydziestu dolarów. Kolejny projekt, który również radzi sobie bardzo dobrze, jest to Hype, który również sobie cały czas obserwuję. Również obserwuję sobie cały czas Pengu, które tutaj widzimy, że póki co cały czas jest w trendzie spadkowym, ale cały czas tutaj moja teza jest taka, że jeżeli będziemy mieli jakiś altcoin season, będziemy mieli po prostu jakąś taką euforię na rynku, no to to jest jeden z memecoinów, który moim zdaniem może wtedy zyskiwać najwięcej. Cały czas także obserwuję sobie Ondo jako lidera trendu R W A, Sui także jest tutaj w kręgu mojego zainteresowania, czy chociażby także E N A, jeżeli chodzi o trend stablecoinów, jednak jak na razie gram jedynie Ethereum oraz także w następnej kolejności będzie to właśnie Solana. I to są w tej chwili pozycje, które tylko mnie interesują. Dopiero kiedy zobaczymy jakieś potwierdzenia, jeżeli chodzi o altcoiny, no to będę wtedy chciał zajmować sobie pozycje między innymi właśnie w tych altach. A jeżeli chodzi z kolei o altcoiny, to tutaj tworzy nam się taka dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ jak popatrzymy sobie na wykres dominacji Other, czyli altcoinów spoza top dziesięć, no to widzimy, że w zeszłym cyklu wyglądało to w ten sposób, że w momencie, kiedy Fed zakończył Q T, co także właśnie może wydarzyć się już nawet dzisiaj, ponieważ pojawiają się gdzieś tam domysły, że Fed może ogłosić zakończenie Q T już podczas tego spotkania F O M C, no to widzimy, że mniej więcej właśnie w tym momencie altcoiny zaczęły dosyć mocno rosnąć. Mieliśmy tutaj właśnie pierwszą falę wzrostową, korektę, główną tą falę wzrostową, znowu krótszą korektę, no i tutaj wyjście na nowe szczyty i później korekta A, B, C. W tej chwili widzimy, że tworzy nam się tutaj double bottom, jeżeli chodzi o ten wykres. No jeżeli utrzyma się ten poziom, zobaczymy tutaj jakąś zawrotkę, to może być to właśnie początek jakiegoś nowego impulsu wzrostowego. Oczywiście ja nie uważam, żeby te wzrosty miały wyglądać tak samo jak w zeszłym cyklu, ponieważ ten cykl jest zupełnie inny. Tutaj altcoinów jest dużo więcej, więc nie spodziewam się tego, żeby te wzrosty miały być tak spektakularne, ale myślę, że jeżeli wybijemy się z tego poziomu, zrobimy tutaj double bottom, no to jest szansa na to, że pójdziemy wyżej i że altcoiny wtedy dostaną więcej mocy także na wzrosty. Więc zobaczymy, co Fed postanowi dalej z Q T No i właśnie jak rynek altcoinów na to wszystko zareaguje. Jeżeli z kolei chodzi o porównanie Total trzy, czyli altcoinów poza Bitcoinem oraz Etherem oraz Russell dwa tysiące, czyli rynku takiego powiedzmy mniejszych spółek na rynku tradycyjnym, czyli taki odpowiednik altcoinów, no to widzimy, że w tej chwili Russell wybił się ponad ten opór, który sobie właśnie tutaj omawialiśmy już jakiś czas temu. No i często bywało tak, że pierwszy właśnie ten impuls wzrostowy robił nam Russell, a dopiero później podążał wykres altcoinów. Więc zobaczymy, czy wykres Total trzy będzie w stanie w tej chwili także właśnie podążyć za Russellem. Jeżeli udałoby się także właśnie tutaj wybić ponad ten opór, no to wtedy byśmy mieli także otwartą drogę do tego, żeby altcoiny zyskiwały więcej. Dodatkowo warto uwagi także jest oczywiście to, że cena złota dosyć mocno nam spadła. Widzimy, że gdyby powtórzyła się sytuacja, którą mieliśmy chociażby w maju tego roku, kiedy złoto zaliczyło korektę o około dziesięć procent, no to następnie Bitcoin rozpoczął swój rajd do nowego A T H. W tej chwili widzimy również, że po tym rajdzie na złocie mamy tutaj korektę w tej chwili około dwanaście procent. Cena Bitcoina już w tej chwili nam dosyć mocno reaguje. No i teraz dobrze by było właśnie, gdyby złoto weszło w taką fazę konsolidacji. Ono wcale nie musi spadać z jakichś bardzo niższych poziomów. Bardziej chodzi po prostu o to, żeby nie robiło nowych szczytów, żeby szło sobie jakoś tutaj bokiem. Widzimy, że chociażby w tym roku, kiedy Bitcoin tutaj właśnie szedł po nowe A T H, no to złoto potrafiło wybijać z powrotem te szczyty, które miały miejsce, jednak były one odrzucane. Widzimy, że tutaj po osiągnięciu tego szczytu mieliśmy potem próbę przebicia go tutaj jeszcze w czerwcu, następnie kolejny raz w lipcu, no i za każdym razem właśnie się od tego odbijaliśmy, co dawało impuls wzrostowy dalej dla Bitcoina. Także na pewno jest to również ważny czynnik do obserwacji, jeżeli chodzi o dalsze ruchy na Bitcoinie. Widzimy także, że od kilku dni spada nam tutaj dominacja U S D T, co pokazuje, że kapitał wraca do Bitcoina, wraca na rynek, co również jest pozytywne, jeżeli chodzi o potencjalne ruchy wzrostowe na Bitcoinie. No i widzimy także, że na wykresie tygodniowym wróciliśmy znowu do tej strefy Bull Run Support Band, co oczywiście także jest pozytywne pod kątem dalszego rajdu na Bitcoinie po nowe A T H. Przypominam również osobom, które nie mają jeszcze konta na giełdzie ByBit, że rejestrując się z linku, który macie poniżej w opisie, otrzymujecie tutaj szereg bonusów, które, które są dostępne dla osób, które mają konto z tego linku. Macie tutaj między innymi dostęp do K D P Premium, do różnego rodzaju wskaźników premium, darmowy dostęp do sekcji V I P na Discordzie Koszary Tradingu oraz także dostęp do kursu tradingowego o wartości tysiąca dolarów. Tutaj macie także wszystko opisane, co i jak trzeba zrobić, aby sobie te bonusy odebrać. Czyli w pierwszej kolejności rejestrujecie się właśnie na Bybicie, robicie sobie depozyt na minimum sto dolarów po to właśnie, aby aktywować sobie te bonusy i następnie wchodzicie na mojego Telegrama, wiadomości przypiętej, macie wszystko tutaj opisane. Ok, teraz sobie przejdźmy do sekcji związanej z rynkiem tradycyjnym oraz także sytuacją makro. Patrząc sobie chociażby na wykres Fear and Greed Index na giełdzie tradycyjnej, widzimy, że wzrósł on teraz do poziomu trzydziestu dziewięciu punktów, co jest znacznie lepszym wynikiem niż to, co było chociażby tydzień temu, gdzie widzimy, że było to dwadzieścia pięć punktów i był to bardzo mocny poziom strachu. Kolejna ważna rzecz, jaka dzisiaj będzie miała miejsce, to jest właśnie to, o czym mówiłem na początku, czyli zaczynają się wyniki finansowe tych największych spółek. Dzisiaj po zamknięciu sesji będą wyniki Microsoftu, Google'a oraz Mety, natomiast jutro będziemy mieli Apple oraz Amazon. No i to na pewno będzie wpływało także na to, jak rynek będzie dalej postrzegał obecny cykl. Jeżeli te wyniki okażą się być lepsze od oczekiwanych, a do tej pory większość spółek takie właśnie wyniki notowała, no to to tym bardziej może dać nam takie kolejne potwierdzenie tego, że obecny cykl dalej trwa, no i także, że S and P dalej będzie miało paliwo do dalszego wzrostu. Widzimy, że chociażby wczoraj Nvidia przebiła poziom dwustu dolarów za akcję i osiągnęła nowe A T H, co wydarzyło się za sprawą tego, że ogłosili oni partnerstwo z firmą Palantir, która również po tej informacji wybiła praktycznie poziom nowego A T H. Jeżeli chodzi z kolei o to, co czeka nas dzisiaj, no to tak jak mówiłem wcześniej, o godzinie dziewiętnastej będzie decyzja w sprawie stóp procentowych i tutaj raczej nie będzie żadnego zaskoczenia. Większość rynku spodziewa się obniżki stóp o dwadzieścia pięć punktów bazowych i tak raczej się wydarzy. Natomiast kluczowe będzie to, jakim tonie będzie wypowiadał się Powell podczas swojej konferencji prasowej, która rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. No i wtedy na pewno będziemy też widzieli dużo większą zmienność na rynkach. Jeżeli chodzi o dzień jutrzejszy, to także pojawi się tutaj dosyć ważne wydarzenie, ponieważ będziemy mieli odczyt P K B w U S A kwartał do kwartału. Jednak to, co myślę będzie jeszcze istotniejsze, to także spotkanie między prezydentem Trumpem a prezydentem Chin, które odbędzie się w Korei Południowej. No i to jest na pewno coś, na co w tej chwili rynki czekają. To jest też powód, dlaczego rynki ostatnio zaczęły znowu nam pompować, ponieważ pojawiły się informacje oraz przesłanki ku temu, że po prostu Chiny z U S A się dogadają, zawrą jakąś po prostu umowę, która sprawi, że ten czynnik, który jest czynnikiem takim, który no gdzieś tam jest na pewno negatywny i wywołuje dużo niepewności, po prostu nam zniknie. Dzisiaj oraz jutro rynek będzie na pewno dosyć zmienny, będziemy mieli ważne wydarzenia, które na pewno będą na niego wpływały. No i także zobaczymy, co dzisiaj Fed ogłosi, jeżeli chodzi o samo Q T, czy zostanie ono już skończone. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, to nie sprawi, że pojawi się więcej płynności na rynku, tylko po prostu płynność przestanie być z rynku wysysana, a więc na pewno będzie to także pozytywne, jeżeli chodzi o rynki finansowe. Na koniec jeszcze kilka newsów, które pojawiły się od wczoraj. Między innymi widzimy, że Visa wchodzi coraz mocniej w trend stablecoinów. No i właśnie w myśl przysłowia, że jeżeli nie możesz z czymś walczyć, to się do tego przyłącz. Visa właśnie rozpoczyna swoją coraz mocniejszą ekspansję na rynku stablecoinów, ponieważ również dostrzegają oni po prostu, że jest to przyszłość, jeżeli chodzi o finanse, no i każdy chce brać w tym swój udział. Kolejna firma, która także tworzy swojego stablecoina, jest to Western Union, który, co ciekawe, wybrał jako infrastrukturę pod tego stablecoina sieć Solany. To właśnie pokazuje, że instytucje coraz mocniej interesują się także tym blockchainem. Widzimy także, że E T F na Solanie od Bitwise zanotował rekordowy volume, jeżeli chodzi o E T F-y na altcoinach, tutaj pierwszego dnia osiągnął on wolumen pięćdziesiąt pięć i pół miliona dolarów, co jest największym wynikiem, jeżeli chodzi o wszystkie altcoiny, które pojawiły się do tej pory, oczywiście pomijając Ethera. No i generalnie jeżeli chodzi O samą Solanę, to pojawia się coraz więcej takich pozytywnych informacji, jeżeli chodzi szczególnie o ten aspekt instytucji. I tak jak mówiłem już wielokrotnie wcześniej, uważam, że Solana jest takim kolejnym projektem, który po Etherze będzie coraz bardziej rozchwytywany, jeżeli chodzi o instytucje i może także dzięki temu cena zyskiwać, dlatego jest to kolejny token, który interesuje mnie pod granie go w-, przez najbliższe, e, tygodnie czy miesiące. A więc tyle ode mnie, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy materiał. Czekamy na to, co przyniesie nam dzisiejszy oraz jutrzejszy dzień. Będą one na pewno bardzo intensywne, bardzo zmienne mogą być właśnie wykresy podczas tych dni, zarówno dzisiaj, jak i także jutro podczas spotkania Trumpa z Xi Jinpingiem. Także uważajcie, jeżeli chodzi o otwieranie jakichś takich pozycji na dużej dźwigni, ponieważ może to się źle skończyć. Kolejny update zrobimy sobie już w piątek, właśnie po tych wszystkich wydarzeniach, które będą miały miejsce. Zobaczymy, gdzie wtedy będziemy, jeżeli chodzi o wyceny, jak to będzie wszystko wyglądało, no i podsumujemy sobie to, co czeka nas w najbliższym czasie.